Czy możesz powiedzieć, że dobrze zarządzasz pieniędzmi bez właściwych danych? Saldeo Smart całkowicie zmieniło charakter pracy hotelu Belmonte. Wcześniej wiele godzin zajmowały nam zadania, które jak się okazało mogły zostać zautomatyzowane. Odkąd korzystamy z aplikacji, oszczędzamy ponad czterdzieści pięć godzin miesięcznie na księgowaniu faktur kosztowych i obsłudze przelewów. Błędy zdarzają się znacznie rzadziej, prosty schemat importu dokumentów zminimalizował ilość pomyłek.
Saldeo Smart zdecydowanie usprawniło moją pracę. Elektroniczny obieg dokumentów sprawia, że już nie muszę biegać między piętrami, a z wyszukiwarką i opcją filtrowania znalezienie dokumentu zajmuje mi jedynie kilka sekund. Dzięki temu oszczędzam mnóstwo czasu, a przygotowywanie zestawień to żadne wyzwanie.
Korzystamy z obiegu dokumentów Saldeo Smart, który jest dopasowany do naszych potrzeb, dzięki czemu lepiej zarządzamy zadaniami i przepływem informacji. Bieżąca kontrola budżetów i zobowiązań przez menadżerów przestała być przykrym obowiązkiem. Mimo dzielących nas odległości mamy możliwość wspólnej pracy i dostęp do dokumentów z każdego miejsca w Belmonte. Zarezerwuj spokój z Saldeo Smart.